Siódme dni Twierdzy Kłodzkiej już za nami. W ciągu czterech dni byliśmy świadkami niezwykle ciekawych wydarzeń. Tegoroczne obchody Święta Twierdzy nierozerwalnie związane są z jarmarkiem fortecznym, który pozwolił nam przenieść się do czasów, kiedy w Kłodzku bardzo dobrze rozwijał się handel, a miasto tętniło życiem. Mieszanki barw, zapachów i smaków, rozmaitych ziół i roślin – to wszystko zobaczyć można było na jarmarku. Kłodzki rynek obfitował także w liczne obrazy, antyki, zbiory różnego rodzaju kolekcji, a to za sprawą targów staroci, które cieszyły się jak co roku wielkim zainteresowaniem. Nie mniejszym zainteresowaniem cieszyła się rozegrana na kłodzkim rynku inscenizacja życia mieszczan z osiemnastego wieku. Odbył się przyjazd Napoleona do okupowanego przez armię francuską Kłodzka. Odbyła się musztra i przegląd wojsk francuskich, natomiast pojmani do niewoli żołnierze pruscy organizowali bunt. Po inscenizacji odbył się koncert orkiestry szkockiej Częstochowa Pipers Jams. Jednak najatrakcyjniejszym elementem obchodów Dni Twierdzy Kłodzkiej była rekonstrukcja bitwy o Twierdzę Kłodzką między armią pruską a francuską. Na oczach publiczności odtworzone zostały dramatyczne wydarzenia sprzed dwustu lat.
Jestem oficerem rosyjskiej piechoty liniowej, której historycznie tutaj w tysiąc osiemset siódmym roku nie było po prawdzie, ale dla nas, Wileńskiego Pułku Muszkieterskiego, piechota liniowa cara Aleksandra Pierwszego tysiąc osiemset pięć do tysiąc osiemset siedem, jest to sprawa honorowa, ponieważ ludzie z Kłodzka przyjeżdżają do nas do Lidzbarka Warmińskiego regularnie i w pewnym momencie Mirek powiedział, że się po prostu obrazi, jeśli nie przyjedziemy. Będziemy po prostu wspomagali piechotę przy pomocy moździerza i niewielkiego działa. Jest nas niewielu, dlatego piechurzy będą po prostu osłoną działonu. Twierdza Kłodzka, jako jedna z wielu twierdz śląskich, były, była oblegana przez dziewiąty Korpus dowodzony przez najmłodszego z braci Napoleona, Hieronima Bonaparte. Oblężenia te trwały często po wiele tygodni, ale większość twierdz Francuzi wówczas zdołali przejąć. Zaledwie dwie z nich pozostały niezajęte. Koźle nie zostało zajęte, Srebrna Góra, prawda? Natomiast Kłodzko się również poddało.
Po bitwie nadszedł czas na zabawę. Na dziedzińcu twierdzy mogliśmy usłyszeć zespoły biesiadne oraz Gwiazdę Wieczoru, zespół Trubadurzy. Najbliższą imprezą organizowaną w Kłodzku będzie Miodowe Lato Kłodzka.
dziewiętnastego sierpnia na Kłodzkim Rynku. Serdecznie Państwa zapraszam. Będzie to jak zwykle bardzo słodka impreza. Nie zabraknie miodu, produktów pszczelnego ula, wspaniałych występów i pokazów, między innymi miodobrania. A wszystko rozpoczynamy od wykładów w Muzeum Ziemi Kłodzkiej na temat pszczelarstwa. Oczywiście najmłodsi również mogą wziąć udział w naszej imprezie. Będą odbywać się tam konkursy z wiedzy, konkursy plastyczne, także zapowiada się wspaniałe niedzielne popołudnie.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.